Jak Państwo wiecie, w tych kamieniach milowych, czy jak ja mówię, w kamieniach na szyję, przygotowano dla nas następujące rozwiązanie, że za około dwa lata trzeba będzie płacić dodatkowy podatek, jak będzie chciało się zarejestrować samochód spalinowy, to znaczy na, jeżdżący na benzynę bądź diesel. Za kolejne dwa lata trzeba będzie zapłacić jeszcze dodatkowy podatek, że w ogóle będzie się z tych samochodów korzystało, a kilka lat później będzie można, nie będzie można w ogóle jeździć tymi samochodami, tylko elektrycznymi. A jak Państwo słyszeliście, to wszystko wymyślają ludzie, którzy na co dzień latają samolotami sobie gdzieś tam do Davos i myślą, jak zorganizować nam e, życie. Mimo że te samoloty e, są bardziej szkodliwe dla, dla środowiska, to im to, ich to wcale nie interesuje. Jak Państwo słyszeliście być może, zrobiono specjalne wyłączenia również dla samochodów. Dla jakich? Dla ekskluzywnych samochodów, takich jak Ferrari, Lamborghini. Czyli jednym słowem, e, oni chcą stworzyć nam świat, gdzie bogaci będą mogli korzystać z transportu indywidualnego, bo bogatych będzie stać na zakup samochodu elektrycznego za tam sto czy trzysta tysięcy, bądź polecieć samolotem, a biedni i średnio zarabiający nie będą mogli zrobić nic. Nic. Taki świat nam szykują w imię tej całej zielonej ideologii. I proszę Państwa, tylko w nas jest siła, budując świadomość społeczną na temat tego, co oni szykują, żeby ten, to szaleństwo zatrzymać. Bo jeżeli wy będziecie mieli świadomość, będziecie przekazywali znajomym, co nam po prostu szykują tutaj, to jeżeli społeczeństwo będzie o tym wiedziało, to wymusi również na politykach, żeby nie zgadzali się na to, na to, co w tej chwili się dzieje. Kogo stać na samochód elektryczny? Kogo stać, żeby regularnie latać e, samolotami? Taki chcecie świat, gdzie wolni będą tak naprawdę tylko ci najbogatsi, ta oligarchia, a nam nie będzie, a nam nie będzie e, wolno, zwykłym ludziom nie będzie wolno nic? Zatrzymajcie to szaleństwo.
Jak głosowali ekologiczni europosłowie Lewicy?
Za tym, żeby, za tym, za tym, żeby można było te e, silniki dalej produkować, a ja jestem za tym, że musimy, trzeba być konsekwentnym.
Proszę Państwa, to powiem tak. Głosowali za tym, żebyście Państwo tej swojej paskudnej Skody Daci, czy co wy tam macie, nie mogli już rejestrować, bo to jest niefajne, ale jakbyście się Państwo przerzucili na Lamborghini albo jakieś inne Maserati, ale to też tylko z tych droższych, to wtedy możecie. No za tym głosowała Lewica.
Nie, za tym, za tym, żeby rzeczywiście te firmy, które stanowią jakiś filar gospodarek, czy to włoskich, czy francuskich, e, mogły, mogły, mogły dalej produkować te samochody, które się potem ścigają w wyścigach samochodowych, które nie jest zresztą sportem e, najbardziej ekologicznym.
To nie jest, to nie jest filar Rolls-Royce, to nie jest filar żadnej gos- Rolls-Royce to nie jest filar gospodarki.